O, dzień dobry. Właśnie wróciłem ze Straży Miejskiej. O, koszulkę nałożyłem. Przebrałem się w inne rzeczy. O, przyjechał Paweł, bo dzwonił. A Krzysiek go tutaj nie wpuścił. Zadzwonił na policję. I po prostu odjechali. Zadzwonił, gdzie ja jestem, a ja byłem na Składowej 11 u Straży Miejskiej. Straż Miejską to pozdrawiam też. O, chodziło o dwa mandaty, ale te mandaty ja opłaciłem, a jeden mandat to z półtora roku temu, to po prostu on był przerabiany, powycinane kawałki i po prostu pampolini. Ja powiedziałem dla Straży Miejskiej, on też zapisali, skserowali całe te wszystko, że po prostu ja 1600 zł zapłaciłem mandaty i byłem na BEMA u policji i policja powiedziała, żebym ja tam ogółem nie chodził i ja nie chodzę. Wyszukują jakieś stare filmy, przerabiają i po prostu później wrzucają na YouTube, na swoje jakieś i ogłaszają do policji i do Straży Miejskiej. No, ogolony jestem, przebrany. O, pokażę koszulkę jaka. O właśnie, jak wychodziłem, to szedłem tędy, to koło Carrefoura wsiadłem do taksówki, pojechałem taksówką. A sam raz sąsiad tam dalej, rower był, o, to zawołałem Krzyśka, żeby ten rower po prostu zabrał. To będę go pomaluję, przerobię go i będę rowerem jeździł. Lato jest. Bardzo dziękuję, że ten sąsiad zostawił. No, lubię. Na pewno kupił nowy rower i później nagram. Będzie trzeba go pomalować na zielony kolor. Mam spraya. O, właśnie. I na ten temat. O, właśnie. O, nie przywitał się Pawła z Warszawy brat. Mówił, że o, jak ja byłem w Warszawie, to on wyganiał całe te, ale to nieprawda. I całe te, a ja mówię, ja wolę taksówkami jeździć, a nie starymi rzęchami. <laughs> A Paweł się śmiał. No pozdrawiam Pawła. A jeszcze jeden był widz.
No to właśnie wam to powiem. <laughs> Śmiechowarte. A Krzysiek właśnie pisze, bo przyszło taka pogoda. Wiaterek. A w domu Krzysiek poszedł tam na stolik pisać jedno pismo. Poprosiłem go. O, a później sobie może ziemniaczki są. To z ziemniaczkami to sobie zjem. I tak to właśnie jest. <laughs> O, bardzo dziękuję, że Paweł. Dawno nie widzieliśmy się. Odwiedził, porozmawialiśmy. On ma prawo mnie nagrywać, a ty po prostu jego brat nagrywa bez mojej zgody. To powinien za to odpowiedzieć. Takiego czegoś nie ma, żebyś ty mnie ogółem bez mojej zgody nagrywał. Właśnie o temu byłem w Straży Miejskiej. Kto po prostu nie ma prawa mnie nagrywać bez mojej zgody, to nikt nie może mnie nagrywać. I to wam chcę właśnie powiedzieć. A no, muszę naładować. Tylko ładowarkę muszę wyjąć, bo słaba bateria już. I tak to jest właśnie. Tacy ludzie są niektórzy. A Pawła bardzo ja lubię. Zawsze my się dogadujemy normalnie, a nie ten, że wyganiał całe te. Jakie ty masz prawo mnie nagrywać? O, muszę włączyć. O. O. Później włączę do ładowania. O i tak to jest właśnie, widzicie. No Straż Miejska normalnie, kulturalnie.
Rozmawialiśmy. Bardzo ich też pozdrawiam. I mówiłem o mandaty zapłaciłem i dla policji obiecałem na Bema, że po prostu ja nie będę chodził do lasu, tam gdzie chodziłem, mnie wrzucali niepotrzebni jakieś filmy, przerabiali i po prostu bardzo dobrze Straż Miejska powiedziała, że bardzo dobrze się ogółem zachowałem, że po prostu jak obiecałem dla policji, nie będę tam nie chodził, to nie chodzę i po prostu, żeby po prostu tam, ja mówiłem, tam butelki, po puszki, nie puszki, jakieś inne po prostu butelki po prostu wyrzucają, tam piją i po prostu nie wiadomo co tam robią, a wrzucają na nie winę. I tak to właśnie wam chcę powiedzieć. No na razie nie pada. No wróciłem. Przyjechałem, umyłem taksówką i serdecznie pozdrawiam, którzy mnie oglądają, i Pawła z Warszawy też pozdrawiam. A jego brata nie pozdrawiam. <laughs>